Słuchajcie, bo jest ogólnie taki case, że Navcia na swoim streamie rozmawiała z widzami odnośnie tego, że ona zmienia lokum, bo teraz płaci 5000 zł za wynajem. I ona chce zmienić lokum, żeby móc dzięki temu zaoszczędzić trochę tej kasy, którą wydaje, część z tego, żeby był tańszy wynajem. A ona w Poznaniu czy pod Poznaniem to wynajmuje. No i gościu jej teraz, w poniedziałek chyba, powiedział, że on to mieszkanie jednak sprzedaje, bo ma kupca i nie może ona go wynająć, gdzie ona jest chyba od końca grudnia z nim umówiona już jakoś tak, nie? I dlatego ona nie szukała nic nowego, a musi z końcem miesiąca się wyprowadzić z obecnego. I ona ogólnie się na streamie popłakała, bo nie wie, co teraz zrobić w związku z tą sytuacją, żeby też na bruku nie była, a tu miała już nagrane tak naprawdę, a gościu jej po prostu zrobił f***a, nie? Bo mógł jej wcześniej to powiedzieć, bo już wiedział, że będzie sprzedawał. On jakby ją trzymał w tym przeświadczeniu, że ona je wynajmie, a on już wiedział, że jej raczej tego nie wynajmie, albo mógł ją ostrzec chociaż. Ona by w tym czasie sobie w razie czego czegoś szukała. No i słuchajcie, ogólnie dlatego też ta sytuacja tak polaryzuje, bo tam padły takie słowa, w których ktoś już jej właśnie zaczął zaglądać do portfela, że przecież ty streamujesz 10 lat, mimo że ona nie streamuje tyle. A mi też zarzucali, że ja streamuję nie wiadomo ile. Że przecież ty i we frikach, i współpracy, i duża streamerka, nie stać cię, żeby kupić. I ona się aż rozpłakała i powiedziała widzowi, to mi daj, to se kupię. No i to bardzo wkurwiło ludzi między innymi, ale w ogóle, że płacze, że nie ma i tak dalej, nie? Jakby klasik sytuacja. To jest tak pokrótce chyba. A nie, to jest... Aha, dobra, to jest... Haha, laska z 10 lat z Neci się popłakała, bo nie może kupić sobie mieszkania. Jak się tu pewnie jest na głupoty, to może być ciężko kupić mieszkanie. No i to jest pierwsza rzecz, że jakby skąd on wie, że ona wydała na głupoty? Skąd my możemy wiedzieć, co prywatnie w życiu się jej dzieje, którym niekoniecznie ona chce, czy musi się dzielić z nami, żeby wiedzieć, co się dzieje z jej pieniędzmi. A skąd on to wie? Nie? Że ona na to ma. Bo ona powiedziała, że nie ma gotówki, żeby móc kupić, a nie ogarnie kredytu tak. Nie wiem to też, jak to jest, kiedy się ma działalność czy spółkę, a nie umowę, bo jak masz umowę o pracę, UOP, to jest też łatwiej o wiele, no bo masz stabilne zatrudnienie, jakby bank się nie boi wtedy, tak, nie? Bo nagranie najlepiej. O.
A nie najlepiej kupić mieszkanie niż wynajmować, chociaż będziesz miała własny kąt i byś nie miała problemów.
O. Nie ma tu jakości lepszej.
Ja pierdolę, mam do czynienia kurwa z debilami, nie? No pewnie, zajebiście, to daj mi kurwa pieniądze, to sobie kupię przygłupie jebany. Nie wiesz, że kurwa wzięcie na przykład kredytu trwa dużo czasu? Niektórzy ludzie nawet nie mają pieniędzy na to, żeby wziąć kredyt.
Nie wyzywaj widzów przygłupie. Będę, bo jak ktoś jest takim przygłupem, to zasługuje na to, serio.
Nie to, że jest jakaś obrona, ale nas się ciągle też wyzywa, nie? Ale jak się raz wyzwie widza, to już też, to jest to samo, to już wielka obraza, nie? No, a to jest tak po skrócie, to jest ten moment, w którym właśnie ten widz jej powiedział, że przecież cię stać, kup se, nie? To jest świetna rada, dobrze, że poradził jej, że przecież może kupić, bo ona sama na to nie wpadła, że mogłaby. Ale no ja bym pewnie powiedziała to samo albo gorzej, ja pewnie gorzej. Ale ja bym chciała tą wypowiedź mieć jej, wam pokazać, w którym ona ogólnie mówi o swojej sytuacji, żebyście mieli szerszy kontekst.
Ej, kurwa, i wiecie, co jest jeszcze najgorsze?
O.
Że on od 1 stycznia... Nie!
O.
On od
Ona mówi o tej sytuacji z tym właścicielem.
końca, kurwa, grudnia wie, że ja chcę mieszkać u niego w mieszkaniu. I mimo tego później trzyma mnie w niepewności. Jak go pytam cały czas, kiedy podeśle mi umowę, to trzyma mnie w niepewności i nie chce mi powiedzieć tego, że ktoś chce od niego kupić to mieszkanie, żebym ja mogła sobie dłużej poszukać mieszkania. Tylko po prostu, kurwa, mnie zbywa i jest w chuj egoistyczny.
Zobaczcie, jaka znieczulica w ogóle typa, wyjebane w to, nie? A tam jakaś laska chce coś wynająć za serodę. No nie wiem, po prostu tak jakby on jej nie zna. Nigdy nie będzie wiedział, kto to jest za osoba w jakiejś sytuacji, nie? I tak to ona by sobie coś szukała, a ona nie szukała, no bo skoro on ma nagrane z typem i czeka tylko, aż on jej wyśle umowę. Kupiła mieszkanie, kryzys był chłopiec, logiczne, że drugiego już nie weźmie od tak. No, tu ludzie jej zarzucają, że przecież też masz auto za 500 000, ona ma auto w leasingu, nie? No to też zmienia postać rzeczy. Zresztą no ona może w ogóle nie miała w planach na razie mieszkania kupować. Nie, wynajmowała, teraz też ona tłumaczy... Dobra, posłuchajmy.
A jest, kurwa, 19 stycznia i ja niedługo muszę się przeprowadzić i miałam już w poniedziałek, czyli dzisiaj, dostać, kurwa, umowę.
I potem dostajesz donata z takim tekstem. Kto się dziwi? Kurwa, każdy ma emocje, przeżywa. My jesteśmy bardziej kobiety empatyczne. Więcej emocji przeżywamy, czy pokazujemy, jest ze względu na to, że tak się też nas wychowuje. Dziewczynkom się pozwala przeżywać emocje w dzieciństwie, pozwala się płakać, chłopcom już nie. Więc wy tych emocji też ze względu na to mniej okazujecie. Fajne, że ona ma bardzo dużo znajomych wśród też tutaj streamerów, twórców i ja wiem, że już są osoby, które chcą jej pomóc też, nie? I żeby, czy nawet sami jej oferują lokum, także no fajnie, że ma osoby, na których może liczyć, nie? Mi się wydaje, że jak ja bym była w takiej sytuacji tu w Bydgoszczy, to też bym dostała, wydaje mi się, że nawet wiem od kogo takie zaproszenie, jakbym była no, w takiej sytuacji. Wiadomo, dziękuję za follow, wiadomo, że mam rodzinę, u której bym po prostu zamieszkała, ale nawet jeżeli nie mówić o rodzinie, tylko o znajomych, to wiem, że też bym miała zaoferowaną taką pomoc, ale bo ona ogólnie nie jest z Poznania, nie? Czy jest? No bo ona wynajmuje w Poznaniu i widocznie nie ma takiej sytuacji, że No, ma rodzinę tam, no bo inaczej to by była w tym rozmowie ta informacja, że się do rodziny może przenieść, więc ona no jest sama, ona też już nie jest z tym Januszem od dawna, nie? Więc też co, nie może do niego pojechać, czy on nie może jej też czegoś załatwić, jakby też nie może mieć jego wsparcia, po prostu partnera swojego w tej sytuacji. Więc ja przez to, że ja też jestem osobą emocjonalną, ja bym prawdopodobnie też się zestresowała bardzo tym, że za kilkanaście dni muszę się wynieść z lokum, dowiaduję się z dnia na dzień od typa, że jednak mi nie wynajmuje, ona przecież przez te wszystkie dni by szukała czegoś. Ma kasę płynność, na szybko jest w stanie zamieszkać w hotelu, znajomych, rodzinie, pokój znaleźć, coś na rzeczy też można albo po znajomych rodzinie zdeponować lub magazyn, trochę też przesadza, bo są ludzie, którzy tej kasy nie mają w tej samej sytuacji. No ale wróćmy po pierwsze do tego Altalus właśnie, że no ona jest osobą, która jest też emocjonalna, nie? Jest bardziej wrażliwa może, więc miejmy to też na uwadze, nie mierzmy swoją miarą. To, że ty byś sobie w tej sytuacji bez problemu poradził, że jesteś taki, wiesz, że cię to by tak nie dotknęło i zobacz, że ty ile już masz pomysłów i planów na to, to ona może taka nie jest, to też trzeba brać pod uwagę, że ktoś może być delikatniejszy i coś i po prostu z różnych powodów, a może też coś się dzieje teraz w jej życiu, że się nie śmiejcie, ale może nawet być tak, że teraz ma taki moment w cyklu, okres, w którym też jest bardziej emocjonalna, bo ja też tak mam. Jak ja jestem w trakcie pierwszego lub drugiego dnia okresu i nawet dzień przed, to ja potrafię albo się mega albo płakać z byle powodu. Ja mam wtedy taki wyrzut nie wiem czego w hormonach, czy spadek, że no ja jestem bardziej emocjonalna, też trzeba brać wszystko pod uwagę, no nie mierzmy swoją miarą, nie to, że ktoś właśnie sobie tak jak wy mi mówiliście, że czemu ja przeżywam to, że przyszedł mi sąsiad grozić policją, jak będę hałasować. No bo ja jestem widocznie inna niż wy i bardziej takie rzeczy przeżywam i dotykałem, to przez kilka tygodni przeżywałam, że on mi przyszedł grozić. Przyszedł taki agresywny na furano mi grozić i ja byłam zestresowana przez kilka tygodni tym. I wiesz, i to brać takie pod uwagę, a nie tak szybko oceniać, nie? No ja jak tego słucham, to ja jestem w stanie to zrozumieć. Tak, to nie jest problem, że ona by poszła na ileś tam dni do hotelu, ale zobacz, ona nie wie, ile w tym hotelu musiałaby być w razie czego, ile jej zajmie tego szukanie. Wiesz, to nie jest tak, że ona na przykład wie, że dobra, 2 tygodnie później gdzieś indziej się wprowadzi, a może być tak, że ona przez najbliższe 3 miesiące nic nie znajdzie i się wyprztyka z kasy na hotel na przykład, nie? Miała taką sytuację, to bym musiała pójść, ale ja bym się na przykład z całych oszczędności wyprztykała, jakbym musiała za hotel płacić. Co prawda, no tam taniej by wyszło, jak ona by jakiś taki, jak są te takie apartamentowce, nie? Że mieszkanko wynajmujesz jakoś też taniej, co się da tak szybko przez jakieś bookingi czy coś, czy nawet bezpośrednio tam, no ale to są takie kwoty mimo wszystko, że po prostu przedupi trochę kasy i ja się nie dziwię, że jeżeli ona oszczędza, to nie chce po prostu jej przedupić. No, o pracy teraz gadaliśmy, a chodzi o tym wynajem, że nie wiemy, w jakiej sytuacji ktoś jest. Pamiętajcie, że my nie... Raz, że wam nie mówimy pewnych rzeczy, nie musimy wam mówić, każdy ma swoją prywatę, nie?
Nie uważam, że się należy. Nikomu się nie należy, słuchaj. Nikomu się uważam, że nic nie należy, żebyśmy my mieli komuś robić lincz publiczny. Ja wręcz właśnie chętnie o tym porozmawiam, żeby może nawet ileś osób przekonać do tego i pokazać, że każdy jest tylko człowiekiem, ma emocje i to, że wy byście tego tak nie przeżyli, to nie znaczy, że ona nie może, nie? I fakt tego, że znowu jest tak, że jest jakaś laska mówiąca, że coś z pieniędzmi jest nie tak u niej i lincz. Jakby chłop powiedział to samo, co ona, to by podejrzewam, że problemu nie było. W ogóle nie wiem, mam wrażenie, że Navcia jest taką bardziej osobą częściej tępioną wśród w ogóle dziewczyn streamerek. Nie wiem, czemu tak jest. Nie mam pojęcia, czy to ma coś wspólnego, że ona bardziej była właśnie w freak fightach i ona bardziej jest, nie wiem, jako pato traktowana, nie mam pojęcia, bo nie znam jej tak na tyle. Ja tam zawsze miałam wrażenie, że jest taka zupełnie taka no zwyczajna, nie? Nie jest jakaś ani w te, ani w te. Ani family friendly, ani też nie jest patologiczna, taka w środku, nie? Ale no dobra, bo posłuchajmy, co? Odnośnie tego, co się stało. W ogóle zobaczcie, odwagę ma, żeby właśnie emocje pokazać na streamie.
No mega chujowa sytuacja, bo ja już od 1,5 tygodnia jestem kurwa zbywana i jest mi mówione, że normalnie przecież będzie wynajęte mi to mieszkanie i tak dalej, a przecież 1,5 tygodnia w trakcie szukania mieszkania to jest mega dużo.
Ładne włosy ma swoją drogą. Ciekawe, w jaki sposób je zakręciła tak. No chodzi w skrócie o to, Ekima, że Navcie wyjechał gościu, który miał jej wynajmować mieszkanie i finalnie ona nie ma gdzie mieszkać. No do końca miesiąca musi się wynieść i po prostu ktoś jej walnął tekstem, że sobie kupiła mieszkanie i ona się rozpłakała i ogólnie przez tą całą sytuację, że ogólnie ją mocniej przeżyła tą sytuację, że w jakiej sytuacji ona jest, bo ją gościu się aż rozpłakała i wyzywała tego widza i teraz wiesz, shot lata, że ona mówi widzowi, że to mi daj na to mieszkanie, to se kupię. To jest, cześć Jolek, moim zdaniem to jest normalna taka reakcja na to, że ktoś ci pierdoli jakieś swoje złote rady, o które nikt nie pytał. <laughs> Nie? Ja się w ogóle nie dziwię i mnie wręcz to, że ludzie się, dziękuję za followa, że ludzie się przysrali do niej o to. Przecież gadasz z widzami cały stream, to jak ktoś ci radę, to nie wiem, jaki jest problem, co ty gadasz. No ale to nie była rada, rada. To była taka uszczypliwość, że przecież zarabiasz, to se kup. Rozumiesz, o co chodzi? Czy nie? To nie jest, że on chce jej pomóc doradzić. No przecież to słychać, że to jest taka chamska docinka, w której właśnie przez to, że ona jest dużego formatu, to że pewnie milionerka, przecież my nie wiemy prywatnie, co się dzieje.
u niej w życiu, nie? I że ona może musiała na coś środki poświęcić, ale przecież nie musi nam mówić prywatnie, co się dzieje, nie? Bo tak jak mówię, no właśnie, ja nie rozumiem też hipokryzji, że nam nie wolno, ale widzowi zaglądać do portfela streamera można.
Że lepiej coś dzisiaj szukać, a nie streama robić. Stary, dostałam tą informację teraz i jest 19:30. Przecież nawet jak ktoś ma wystawione mieszkanie, to nie będę o 19:30 do niego dzwonić, bo to już jest za późno.
Ale mogła chociaż w sumie szukać w tym czasie, nie? Dzwonić nie, ale mogła szukać. Ja bym pewnie wpadła w panikę, bym wyłączyła live'a i bym po prostu ogłoszenia przeglądała szybko. Streamerka od 1,5 miesiąca szukała nowego lokum. Za obecne mieszkanie płaci 5000. W końcu udało jej się dalej, tak w skrócie, kto nie słyszał, znaleźć odpowiednie. Właściciel prosił o kilka tygodni na wykończenie. Gdy ten czas minął, Navcia dowiedziała się, że lokal jednak nie trafi na wynajem. Emocje puściły, tradycje pojawiły się łzy. Do końca obecnego najmu zostało 11 dni. Właściciel mieszka dodatkowo trzymać streamerkę w niepewności za kwestię samego wynajmu. Te klipy będą jako pokazują. No i ona tutaj to tłumaczy. I wiecie, to jest tak, że kto wie, że ona za kilka dni powie, że ona nie wie, czemu na przykład tak emocjonalnie to przeżyła, bo może tak być, że ja też na niektóre rzeczy inaczej, każdy z nas, no chyba patrzymy inaczej czasami z perspektywy czasu na wiele rzeczy, nie? No offense, to nie jest tak, że żyjesz lepiej niż 8% społeczeństwa, więc masz większe możliwości. Aha, wy nie widzicie ekranu, sorry. A siedzisz i beczysz dosłownie, jakbyś nie miała żadnych możliwości. Może było się trochę wcześniej obudzić, pisze jedna z osób w donejcie. To jest, uważam, że to jest typowe mierzenie swoją miarą kogoś. I nie próbowanie zrozumienia, że ja nie jestem tobą, ty nie jesteś mną, więc może ty inaczej przeżywasz tą sytuację niż ja. I beczę, bo od 3 tygodni jestem umówiona z typem, że będę miała od niego wynajmować mieszkanie i jak tylko je wykończy... A, no bo ona mówiła, że on jeszcze mówił, że je wykańcza. Więc przygłupie nie pisz do mnie takich rzeczy, że mogłam się obudzić wcześniej, bo ja mieszkanie szukam 1,5 miesiąca. Ogólnie półtora, tutaj też ja odnośnie tego, ile szuka, to jest ogólnie mało, uważam, 1,5 miesiąca szukać mieszkanie. Że to nie jest tak, że to nie wiadomo jest ile. Jakby powiedziała, że pół roku szukała, to bym widziała ten kaliber dużo wyżej. To nie jest jakoś dużo. 1,5 miesiąca szukać mieszkanie, szczerze mówiąc. Ale może wcześniej nie szukała, to nie wie. To nie jest jakoś super dużo. Aczkolwiek sam fakt, że od 3 tygodni no przestała szukać, bo ma nagrane z typem mieszkanie i czeka, jak je wykończy, czeka na umowę. I jakby mają wszystko nagrane, wiecie, telefonicznie i tak dalej, no to czemu miałaby coś szukać i się wcześniej obudzić? Tym co z tego, że mam większe możliwości? To, że mam większe możliwości i na przykład, nie wiem, mogę mieć więcej pieniędzy niż przeciętna osoba w moim wieku, to nie znaczy, że chcę wydawać nie wiadomo ile pieniędzy na mieszkanie. No, nie wiemy prywatnie, nie, ile ona tych pieniędzy ma. Ona, pytanie, czy ona publicznie, tak jak niektórzy, pokazywała zarobki miesięczne? Podejrzewam, że nie, bo już by jej wyciągnęli te zarobki na wierzch i pokazali, ej, mówiłaś, że tyle, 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 tyle zarabiasz, nie? Więc na pewno tego nie pokazywała, więc ludzie nie wiedzą, ile ma pieniędzy i z jakiego powodu może je mieć i nie mieć.
No, skąd możemy wiedzieć, jaką ma sytuację prywatną, finansową? To, że jest dużą osobą, to nie znaczy, że ona wszystkie pieniądze, co zarobiła, ma na koncie. Bo kto wie, czy w trakcie na coś nie musiała wydać, komuś dać. Nie ma tych pieniędzy, nie ma tyle pieniędzy. Nie wiem, czy ludzie tu zakładają, że ona ma milion na koncie i mogła sobie kupić od tak mieszkanie. A może nie ma tego miliona. No nie wiem, czy ona z tym, co robiła do tej pory, jest w stanie takie pieniądze zarabiać, żeby miała milion na przykład na koncie, żeby coś kupić. Jest ekonomicznie niedouczona, ale nawet jeżeli jest, no może być niedouczona, nie? Czy to znaczy, że ją ktoś powinien za to jebać, że nie jest, a ktoś inny może w czymś innym jest niedouczony, po prostu tej wiedzy nie nabył z różnych powodów. Ja nie wiem, ja wiem, jak się koło zmienia, ale go nie będę zmieniać, bo się go boję zmieniać. Ja nie muszę takich rzeczy umieć. Patryk też nie musi takich rzeczy umieć, a potem wyjeżdża mi ktoś z tekstem, jak można opony nie umieć wymienić? Ja się nie kształciłam w tym temacie i ja nie mam do tego sprzętu i nie mam zamiaru tego robić, skoro się boję, że to zrobię źle. Nie musimy wszystkiego umieć. Nikt nie ma obowiązku iść i robić jakieś kursy z ekonomii, żeby umieć to czy tamto, a szkoła nas nie uczy w tym kierunku wcale. Jakby chociaż takich przedmioty nam wprowadzili w szkole, to faktycznie można by było z tego coś wyciągnąć i się nauczyć, ale nie każdy idzie sam własną rękę. Ja na przykład też względem założenia działalności i tak dalej, no to tyle, co musiałam, no to poszłam do doradcy, wypytałam to, sram to, tamto, wszystko miałam ustalone i tak dalej. I jak coś muszę, to w razie czego pytam, czy też księgową, ale też nie mamy nie wiadomo jakiej wiedzy. I potem liczmy, żebym czegoś nie wiedziała i ktoś mi powie, o, prowadzisz działalność i nie wiesz, albo o, kierujesz autem i tego i tego nie wiesz. No nie wiem, co jest pod tą maską, to obchodzi. Czemu ja muszę to wiedzieć? Nie? Czemu ona musi mieć wiedzę ekonomiczną? Ktoś jest od wszystkiego, to jest do niczego. Trzeba się w czymś specjalizować. Też tak uważam. Do tej opinii, do tej sytuacji różne opinie. Jedni mówią, że przecież streamerka mogła wcześniej myśleć o kupnie mieszkania zamiast płacenia za leasing nowego samochodu. Inni stwierdzają, że da się zrozumieć reakcję navci, skoro zostało 11 dni. No, da się w takim czasie kupić mieszkanie, jeszcze ze staraniem się o kredyt. Ale ona może w ogóle nie chciała kupować. Jest trochę taka narracja, że skoro nie możesz wynająć teraz, to kup. <laughs> Jakby ona chciała kupić, to już by wcześniej zaczęła szukać mieszkania na kupno, a nie na wynajem. Dlaczego w ogóle jest narracja, że skoro nie możesz znaleźć, to sobie kup mieszkanie? Przecież się nie kupuje mieszkania od tak, bo to jest bardzo ważna decyzja, bo to jest pieniędzy. To już musi być coś zaplanowane, przemyślane. Zresztą jak ktoś kupuje mieszkanie, no to już więcej bierze czynników pod uwagę niż jak wynajmuje, no bo wynajęcie to jest podpisanie umowy, które, wiecie, no nie wiem, na pół roku, na rok i zmieniasz na przykład, czy wynosisz, czy nawet nie wiem tam, jakie mają zasady, że można wypowiedzieć szybciej, nie? Ale kupno mieszkanie to jest zazwyczaj już dla niektórych na całe życie, zresztą no to jest kilkaset tysięcy złotych, czy nawet milion, nie wiem w Poznaniu jakie są ceny, no. No my tu w Bydgoszczy to kupiliśmy mieszkanie dużo, dużo taniej, metraż, który byśmy w życiu nie kupili i w takiej Warszawie, Poznaniu pewnie też nie. Teoretycznie rozwiązanie mogło być wynajem tymczasowy, choćby przez Airbnb, Przykładowo dwutygodniowy pobyt w centrum Warszawy to koszt mniejszy niż 2000 zł, więc w razie czego można... No, ale kto wie, a może ona też w tym momencie nie myślała, że jest taka alternatywa, jakbyś też to jej tak nie przyszło do głowy. Ona też może już była nastawiona na to i po prostu na tyle ją to tak na szybko zaskoczyło, że ona dlatego tak bardzo to przeżyła też w tym momencie. Ale też taka prawda, jakby to jest takie mega wyolbrzymianie. No, popłakała się w tym momencie, bo po prostu tak zrzucono na nią tą bombę. No i co? Czemu robić z tego big deal? Jezu, nie może się dziewczyna wzruszyć, jakby nie może dziewczyna emocjonalnie przeżyć, wiecie, jakiejś rzeczy, która po prostu ją tak z dupy zaskoczyła. Ona podejrzewam, że pewnie będzie miała tak, że ona za dzień, dwa, czy może nawet już zobaczyła, ile ma alternatyw i że nie ma się co tak bardzo tym stresować, bo może właśnie w razie czego Airbnb, kilka osób już wiem, że jej zaproponowało, że ją do siebie przygarnie, ale po prostu ten pierwszy moment może był za bardzo zaskoczenia takiego. Ludzie w szoku, że kobiety są z natury emocjonalne, czasem mają meltdown o byle co.